Ja mam taką tendencję bardzo jakby dystansu, prawda? Właśnie nie wchodzę w różne żadne inicjacje. No i też jest coś tak, że na przykład byłam blisko kundalini Yoga i nigdy nie weszłam w te ich struktury i tak dalej, bo po prostu miałam poczucie, że nie mam tego robić, no bo to jest to, bo jakby sama prawdopodobnie na przykład są online różne tam instruktaże, jak zrobić taką podstawową medytację reiki. I ja uważam, że to akurat jest bezbolesne, aczkolwiek trzeba uważać, jak gdyby komuś oddaje energię. Natomiast właśnie tak jak ty mówisz, dalej jakby iść, tak jak kundalini na przykład też dalej ma te swoje inicjacje i różne takie rzeczy, to się robi grząski grunt, prawda? I w reiki o co chodzi? Też o to chodzi, prawda? Że tam dalej idą jakieś inicjacje czy coś tam, prawda? Niemalże jak masońskie.
Tak, masz drugi, trzeci stopień reiki.
No.
Tak, masz drugi, trzeci stopień reiki. Moja koleżanka w ogóle, no to ja myślę, że oni ją w ogóle uszkodzili. Jeśli chodzi o koncepcję reiki, jest kapitalna, tak? Tak jak mówisz.
No właśnie, właśnie, bo koncepcja, czyli jak gdyby taka praca z energią, tak jak prana, tak jak tak naprawdę sztuki walki też to mają.
Tak, jeżeli, tak. Tak samo jest z huną i z tymi wszystkimi koncepcjami.
Tak, tak, tak. Huna, kung fu, te wszystkie inne, które pracują z energią.
Tak, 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 tak.
Punkt wyjściowy, tak jak masoneria w punkcie wyjściowym, symbolicznym też jest okej, ale co dalej?
Tylko dopóki...
No nie, jak idziesz i chcesz być już, mieć guru. Co tam się dzieje?
Nie, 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 to właśnie słuchaj, bo ona... Co ci powiem? Ja uważam właśnie, że jeśli chodzi o reiki, jeśli chodzi o muzykę, jeżeli ona nie jest jakaś tam super przetworzona, a przede wszystkim, żeby nie była, jak się to mówi po polsku, prowadzona.
A no właśnie, żeby te medytacje prowadzone i zwłaszcza online uważam są, no.
Tak. Nie, to jest tragedia, to jest tragedia. Bardzo często są na 111 i coś ty, daj spokój.
Ale co to znaczy 1, 1, 1, w sensie są powiedz.
Wiesz, te angelic sound, te sprawy, nie?
A okej, dobra, czyli chodzi o ile tam herców jest i tak naprawdę gdzie od razu ta nasza energia idzie, prawda?
Czyli no właśnie. Więc ja tego nie popieram absolutnie, ale na przykład fajnie jest sobie przeczytać koncepcję, wziąć z tej koncepcji to, co na obecną chwilę będę wiedzieć, że mi będzie potrzebne.
Czyli cała tak naprawdę wiedza bez tych inicjacji typu, żeby nie robić, bo ta wiedza jest w sumie dostępna dosyć mocno.
I na przykład
Jest dostępna, niekoniecznie trzeba iść na inicjację.
tak, no reiki jest bardzo popularne, tak.
No.
A natomiast jeśli chodzi o inicjację, no słuchaj, no ona, wiem, co zrobili przy ostatnim. On jej przyłożył ręce w pozycji, wiesz, układania, zbierania energii, nie, żeby nie było dla niej, tylko on se pozbierał tą energię po prostu na wysokości...
A powiedz dokładnie, bo ja coś takiego odczułam, bo na przykład na kundalini to robią coś takiego, że nawet jeżeli nie, jakby to powiedzieć, są tam tacy ci guru, którzy przyjeżdżają na takie jakieś spotkania, jakieś takie większe i nawet jeżeli nie, jakby to powiedzieć, nawet jeżeli nie wchodzisz w żadną inicjację, to na przykład możesz iść w jakiś sposób do nich na konsultacje i oni też w jakiś sposób przykładają ręce.
Tak.
Ja też bardzo negatywne miałam do tego podejście. No nie wiem, jak ci to jakby nie odczułam tego dobrze, bo ja coś takiego...
Tak. Ale nie musisz mi, tak, ja ci tego nie umiem wytłumaczyć, po prostu musiałabym ci to kiedyś może pokazać, aczkolwiek ja jestem daleka od pokazywania rzeczy, które działają negatywnie, energetycznie.
Nie, nie, ale chodzi o... Ale w którym miejscu układają ręce?
Można sobie na przykład wejść na wysokości czakry serca.
A no właśnie, no.
I on, wyobraź sobie, w momencie, kiedy jej zrobił trzecią już inicjację, ona się poczuła tragicznie, po prostu tragicznie. Najpierw było wow, euforia, a potem był zjazd.
No właśnie.
A w momencie, kiedy ona zeszła, bo ona po prostu zeszła chwilę po tym, to no zemdlała po prostu.
Co to znaczy zeszła w chwilę po tym? A, no dobrze, dobrze, nie umarła, tylko...
No tak jakby była kompletnie...
No dobra.
Tak, to znaczy to nie, to było tak wyglądało.
No.
Ona mi opowiadała, że ona się tak czuła, jakby ta energia dla niej była aż tak wielka, że nie mogła jej udźwigać i ona po prostu tak jakby, nie wiem, a za chwilkę się poczuła tak, jakby jej ktoś wypiął kabel, wiesz, że po prostu jest kompletnie ubezwłasnowolniona.
Tak, no bo to jest coś takiego dla mnie, jak po prostu, że podłącza się pod ciebie demon, tak naprawdę, no to jest tak duży zastrzyk demonicznej siły, że po prostu osobę czystą powala, tak naprawdę, a potem się po prostu cała energia jest wyciągana.
Tak. Tak.
To po prostu trzeba tak, no kurwa, nie, to tak jak, przepraszam, <laughs> nie przeklinać, ale to jest taki temat właśnie, że to jest tak naprawdę, no tak jakby weszło w ciebie, no weszło po prostu w ssawkę ktoś w ciebie, podłączył ci, nie wiem, ssaci, tak jakbyś krew oddawała, no nie, oddawanie krwi jest też jeszcze <laughs> dużym tematem, ale generalnie tak jakby po prostu krew ktoś oddawał, no nie?
<laughs> Tak, tak.
Na tej zasadzie i potem po prostu ssie, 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 no i wypływa z ciebie. To jest po prostu, można fizycznie sobie wyobrazić.
No tak, dokładnie tak. I to jest wampiryzm. I wyobraź sobie, że on był taki wzniosły, pomagał wszystkim, dopóki wszystkich swojego zamierzonego celu nie osiągnął podpięć, w momencie, kiedy on to wszystko już się mu to udało zrobić, słuchaj, on do 2 dni po prostu zniknął.
A no widzisz, bo kwestia jest taka, że to jest jak sekta.
On jest niewychwytywalny.
Że to jest jak sekta, to jest jak sekta, po prostu ciągniesz, ciągniesz, ciągniesz i wiadomo, że w pewnym momencie ci ludzie, ponieważ są świadomi, w sektach ludzie są często nieświadomi, ale w takich układach ludzie są często świadomi, więc oni się odłączają, ponieważ ludzie mogą zacząć chorować i zaczną łączyć troszeczkę punkty.
Tak.
W sektach to jest jeszcze inna kwestia taka, że nie dość, że ciągnie energię, energię i to i często seksualną, często przez dotyk i to z poziomie właśnie macica, tutaj te rejony, plus de facto są często nadużycia seksualne, plus jeszcze finansowe, a potem jest totalna ofiara rytualna, no bo przecież oni często po prostu popełniają samobójstwa, więc sekta to jest w ogóle grubszy temat, natomiast w tych wszystkich inicjacjach to jest po prostu ciągnięcie i ponieważ osoby są często świadome jednak w dużym stopniu, to w pewnym momencie mogą połączyć punkty, więc uważam, że się odsysają, odcinają jak gdyby te, wyssają ileś i się odsysają.
Tak. Tak. No ale powiem ci, że jest bardzo trudno na przykład
A jak to potem odciąć? Ty jej jakoś pomagałaś?
tak, ale odkręcić Reagan.
No właśnie, odkręcić.
Nie, nie pomagałam jej. Nie pomagałam jej, bo ona jest na razie na etapie takiego chcę, nie chcę.
Okej, czyli no tak, musi mieć świadomość.
Więc dopóki nie będzie pewna na 100%, słuchaj, no nie mogę na kimś wywrzeć piętna, jeżeli nie poczyniła jeszcze wszystkich swoich tych, wiesz, tych poszukiwań, prawda?
To znaczy musi wyrazić zgodę, tak, zgadza się, musi być świadoma i wyrazić zgodę, bo ona świadomie się podłączyła.
No ale ja jej powiedziałam wyraźnie. Tak, ale ona też, wiesz, łączy teraz punkty.
Świadomie się podłączyła, więc tak naprawdę nawet jeżeli bezpośrednio, no nadal gdzieś jest w tym egregorze, gdzieś tam oddaje.
Tak. No wiesz, i ona mi mówi, że ona na początku to było super, że się czuła świetnie, że miała takie informacje, że w ogóle było, bo to jest prawda, bo to jest flow, płyniesz i jest w ogóle,
No tak, demon daje. To jest tak samo, jak robisz po prostu kontrakt. To są wszystko wersje tak naprawdę tego samego układu. Jak idziesz i robisz kontrakt i to jest to wszystko to samo, co się mówi o oddawaniu duszy za pieniądze na przykład.
tak,
To jest to, bo dostajesz, nie musisz dostawać pieniędzy, możesz po prostu dostać spokojne, wygodne życie, informacje, wiedzę, czyli tak naprawdę wlewać ci lejkiem tą wiedzę, albo prawda, i w ten sposób możesz mieć klientów, możesz mieć jakieś tam metody, ludzi do ciebie może przysyłać, którzy będą twoimi klientami i tak dalej, i tak dalej.
tak, tak,
To jest cały czas to, natomiast oddajesz duszę, no w sensie takim, że tak naprawdę w kontrakcie takim stricte, no to może być tak, że po prostu moim zdaniem oddajesz swojego indywidualnego ducha, czyli tak naprawdę właściwie w pewien sposób odcinasz się od źródła.
tak, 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 tak.
Nie tak permanentnie, totalnie jak oni, Ale na przykład w kontraktach to mi się wydaje, że na tą inkarnację właściwie może być tak, że totalnie oddajesz swojego ducha, jakby prowadzenie ze strony źródła organicznego i możesz nawet nie mieć opcji, bo ta osoba, której oddałeś niejako duszę, może cię wykończyć, jak tylko będziesz chciał na przykład się znowu podłączyć.
No bardzo często się tak zdarza.
No, więc będzie śmierć po prostu. W sensie ta inkarnacja w tym momencie jest stracona.
Bardzo często, tak.
Jeżeli ktoś robi kontrakt, ale tutaj to nie jest kontrakt.
I polecam z ziemskiego punktu widzenia typowo behawiorystycznego przeczytać najpierw zarysy, w co się ktoś pakuje, bo bardzo mocno jest tak, że człowiek usłyszy reiki. No i to tak naprawdę to ci się wydaje, że to jest wzniosłe. No to ty mówisz, kurczę, ale super, coś innego, wreszcie wyjdę.
No ale Aga, to wszystko są wzniosłe, bo to są wszystko ukradzione symbole i ukradzione nazwy.
Tak.
Ja przecież cały czas mówię i nie zmienię zdania. Sama nazwa, i powiem tu nazwę Jahwe, no JHWH jest pełną nazwą z poziomu jakby znaczenia znaków i dźwięków, bazowej matrycy źródła. To są dźwięki święte tak naprawdę i znaki święte, które zostały przejęte. To jest po prostu ten element, który uważam, oni przejęli w jakiś sposób, ponieważ to jest taki jakby oś, znaczy nie oś, takie punkty zaczepienia dla koła przemian jakby i to są ważne dźwięki i znaki i oni z tego ewidentnie jakby tworzą swoje własne źródła.
Tak.
To nie jest jahwicki niejako, to nie jest ich. To nie jest ich. Więc tak samo nazwa reiki, nazwa prana, nazwa tamta, jakby to są wszystko nazwy organiczne, którymi oni się zahaczyli na organicznym źródle.
No tak, dokładnie, Asiu, tylko że teraz jest...
Więc one przyciągają istoty światła. Te nazwy przyciągają, ale pod spodem jest gówno.
Tak.
No.
No dokładnie, ale teraz popatrz. Znowu wracamy do punktu wyjścia wymazanej pamięci. No i załóżmy, jest jakaś istota, która zaczyna się mocno budzić i już zobaczyła, że ma bardzo dużo szamba w KK. No i mówi, dobra, to ja w takim razie zmieniam wszystko i zaczyna się interesować właśnie różnymi medytacjami, rzeczami. Jak wielką radością jest, jak odkrywa reiki i widzi, że, bo tam są wiesz, inicjalnie to tam są takie rzeczy super, nie? No jak odzyskać oddech, jak uruchomić...
Tak. Jak się leczyć, samoleczenie, to są bardzo fajne rzeczy, bo ja też w to weszłam, w sensie poczytałam tam te medytacje wszystkie, przyszłam, a potem mnie coś tknęło, aczkolwiek potem miałam kontakt jeszcze z ludźmi, którzy to robią.
Tak.
I na przykład u nich gdzieś tam sobie robiłam jakieś konsultacje czy coś tam. No i nie byłam w żadnych inicjacjach, ale czułam taką dziwną, mieszane uczucie, gdy dostawałam właśnie te informacje od tych osób, że to jest takie dziwne. No ale dobra, mi służyło, nie szłam dalej. Natomiast dlatego mówię, że te wibracje po wierzchu są takie pozytywne, bo one przyciągają właśnie, bo one są ukradzione, to nie jest ich. Ale wiesz co, jeszcze jedno takie przyszło mi teraz do głowy. Jak to jest z tą wymazaną pamięcią? Oczywiście, gdybyśmy mogli nie mieć wymazanej pamięci, to ludzie po prostu by w wiele rzeczy nie wchodzili, bo by mieli pamięć tego. <coughs> O, widzisz, tracę głos, czyli to prawda, <coughs> że już kiedyś zostali wkręceni w to. Albo ktoś...
Po pierwsze, po drugie, zanim nie zapomnę, popatrz, ja kiedyś napisałam taką fajną tezę odnośnie, ja ci wyślę, jak przyjadę do domu, to co ja napisałam, odnośnie mózgu jednoalgorytmowego, ponieważ widzisz, ty mi powiedziałaś wcześniej, już tak skacząc, że można przewidzieć następne resety.
No.
A dlaczego?
Tak, w sensie takim, bo to jest pewnie algorytm, który się powtarza.
Ponieważ
I właśnie tak.
tak, to jest jeden algorytm, jeden jedyny i oni mają mózg z poziomu jednoalgorytmowego, czyli oni w sensie ten zlepek tych różnych istot, które już się teraz zhybrydyzowały między sobą, tak? Może w ten sposób to nazwijmy, bo tam jest naprawdę bardzo dużo ras i po co nam to wszystko zaśmiecać?
Tak, i nie można upraszczać, że to są jacyś, nie wiem, tylko Illuminati, albo tylko Draco, albo coś tam, bo to już jest tak dualnie się podzieliło.
Tak. Nie, coś tam.
Tak, tak, oni są tam mieszanką.
Bardzo, bardzo często te istoty, które na przykład w ogóle walczą ze sobą, nie wiedzą, że mają wspólny rdzeń i były hybrydyzowane, więc w ogóle to jest zupełnie inna jeszcze bajka. Ale do czego zmierzam? Posiadają jeden algorytm, czyli cała manipulacja polega na tym, że mogą nim manipulować do przodu i do tyłu, czyli wszystkie te przepowiednie z cyklu Michalda i te jakieś tam inne rzeczy, które teraz mi nie włącza mi się język włoski i po prostu mi jest tak ciężko mówić po polsku, że nie wiem, co ze sobą zrobić, bo zaraz zacznę mówić po włosku.
<laughs> No.
Nie, naprawdę, no po prostu czuję, że mi brakuje słów w języku polskim, bo ja myślę po włosku.
Nie no, przestań, dobrze sobie radzisz. Jak będzie ci brakować, to ja ci pomogę, nawet z włoskiego.
Jest tak dużo tych wszystkich jasnowidzów, tak, przez wiele, wiele epok, ale Praktycznie wszyscy ci jasnowidzowie mówią tylko o jednym, czyli jest jeden algorytm i on nie jest nawet nabudowany, on jest tylko dołożonych jest nowych zabawek, tak naprawdę. I nic tam więcej nie ma.
Tak, albo te same w troszeczkę innych szatach to się często pojawia, tak naprawdę ta sama bajka, ten sam wkręt innymi słówkami ogarnięty.
Tak. Dokładnie. I dokładnie tak,
No.
więc dokładnie, więc w momencie, kiedy oni posiadają jeden algorytm, ukradli wszystko, więc teraz wracając do reiki, dali tą piękną osłonkę, no więc dla istot, które mają wymazaną pamięć, one po pierwsze by wiedziały zaraz, że to jest manipulacja, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, nie potrzeba by im tego było, bo oni by, jeżeli by chcieli manifestować, załóżmy reiki, to robiliby to zupełnie z innego pułapu.
No właśnie. Tak, i przez siebie. I to jest ta kwestia, że tak naprawdę nie wiem, o jakim dokładnie algorytmie ty mówisz, ale ja to uważam, że jakby jest jeden podstawowy wkręt.
Rozumiesz? Dokładnie. Mhm.
Ty sama, sam nie dasz rady, potrzebujesz nas, guru, czyli tak naprawdę potrzebujesz zbawiciela. I tylko jest taka jakby mówienie, a to możesz tędy, możesz tędy, masz mnóstwo opcji.
Tak, czyli wyjdziemy na zewnątrz, a nie patrzymy do wewnątrz.
Dokładnie, dokładnie. Ja na przykład teraz pomyślałam, że jaki jest w ogóle, przypomniało mi się takie alternatywne, jest też takie twierdzenie, jak nawet w hinduizmie chyba jak się tłumaczy, dlaczego wchodzisz w kolejną inkarnację, czyli tak naprawdę się reinkarnujesz i dlaczego masz wymazaną pamięć, bo nawet wydaje mi się, że gdzieś to czytałam, nie pamiętam w tej chwili gdzie, może gdzieś w Wedy i hinduizm czy coś tam, bo oni przecież tam też jest koło przemian.
No.
No to tam jest tłumaczenie takie, wiesz jakie jest tłumaczenie? Bo byś nie uniósł, nie uniosła całej tej świadomości, tej wiedzy, na przykład tego, że byłeś jakimś złym człowiekiem wcześniej i teraz tak naprawdę coś ci się dzieje, czyli tak naprawdę karę masz, czyli na przykład byłeś hitlerowcem albo coś tam i w związku z tym teraz masz trudności.
Tak.
No to po pierwsze jest to wkręt taki, że to nieprawda, żebyś nie uniosła, bo tak naprawdę jak masz, jakby ta świadomość była i to jakby mówimy teraz, bo teraz byśmy powiedzmy widziały ileś tam inkarnacji, ale gdyby od początku by była ta, poczekaj, ta świadomość, to człowiek by tak sobie nie nałożył takiej ilości niewiedzy, bo jak gdyby każda kolejna inkarnacja byłaby wiedza, więc tak naprawdę by się wzrastało, niejako ucząc się na błędach.
Ale Asiu, tak. Oczywiście.
Już nie mówiąc o tym, że wdrukowane jest to, że przyklejają nam jakieś elementy karmy, które w ogóle są nie nasze, wdrukowane, wmówione, więc ja kuźwa wcale, o Jezu, znowu, <laughs> nie musiałam być jakimś hitlerowcem, to w ogóle nieprawda może być.
Tak. Tak.
A nawet jeśli to jak gdyby to jakby jest kwestia tak, poczucia winy, poczucia grzechu, karma, która może w ogóle być nie moja, albo na przykład karma. Ja to czasami mam wrażenie, że coś jest jedna, na przykład weź, nawet jedna osoba coś tam zrobiła w rodzie, a mam wrażenie, że robią z niej bestię i przyklejają to potem każdej osobie w tym rodzie, żeby po prostu jak gdyby ten ród żeby się niszczył, tak, manipulować, a nie, żeby wzrastał.
Ale tak, ale popatrz. Manipulować, tak, oczywiście.
Bo gdyby to było tak, że na przykład jest jedna osoba, która coś źle popełni czy coś, to tak naprawdę rodzina zwykle pomaga takiej osobie się naprawić i tak dalej. Ale jeżeli wmówisz wszystkim, że wszyscy to macie i w ogóle to jest takie, no to się robi takie już no generalnie obciążające, ale to jest wszystko kłamstwo.
No ale to jest nawet na głupiej, tak, nawet na głupim przykładzie chorób. O, tak, u nas wszyscy mieli tendencję, załóżmy do Alzheimera, wszyscy, tak, raka czy tam czegoś.
Tak, raka. Tak.
A teraz jest jeszcze jedna sprawa, popatrz, jeżeli ty nie masz wymazanej pamięci, a jesteś istotą, załóżmy tego tak zwanego źródła, tak, czyli tą istotą taką naprawdę wzniosłą, przede wszystkim ziemski mózg, niestety reptyliański, nie jest przystosowany do tak dużej ilości informacji i on by fizycznie nie pomieścił informacji. To jest pierwsza sprawa fizycznie, to jest tak, ale tak, ale dokładnie,
No tak, bo tak naprawdę mózg jest odcięty od tego mentalu, a mental dopiero może ponieść i wtedy trzeba mieć dużo większą czaszkę i tak dalej. Ale nawet myślę, że gdyby fizycznie tego nie było, to byśmy mogli, gdybyśmy mieli dostęp do tych, jakby tego mentalu.
dokładnie. Ale posłuchaj mnie, my mamy jeszcze jedną rzecz. My mamy pole elektromagnetyczne, które jest cały czas naszym zapisem. I na przykład jest coś takiego, że twój mózg, a nie miałaś wiele razy czegoś takiego, że idziesz sobie, idziesz, idziesz i twój mózg na przykład myśli sobie, że nie wiem, ptaszki lecą, a nagle cię ciarki przechodzą, bo czujesz impuls jakiegoś zdarzenia.
No właśnie, czyli mamy do tego dostęp.
To jest pole twoje elektromagnetyczne, czyli twój prawdziwy zapis, jeśli chodzi o ziemski pułap. I teraz jeżeli ja jestem istotą krzemową, półplazmową, tak, która jest harmoniczna, ja nie pójdę bawić się w hitleryzm, ani w jakieś tam mordy zabijane, bo wiadomo, że to jest manipulacja panów z federacji, no umówmy się, pod płaszczykiem dobroci, tak?
No tak.
Więc ja nie pójdę tego robić, więc nawet jeżeli ja bym zrobiła coś nieharmonicznego, to będę dążyć do takich działań, żeby z powrotem weszło to na harmoniczne tory. A nie, że jakiś pan od modliszek weźmie mi, czy pani wymaże pamięć, no i ja teraz zastanawiam się, czy ja faktycznie byłam tym tam oprawcą na przykład świętej inkwizycji tak zwanej, czy nie. No sorry, no ale to, przepraszam bardzo, to kogo oni wkręcają? Przecież wiadomo, że to jest wkrętka, tak?
Więc generalnie rzecz biorąc, jeżeli istoty są harmoniczne i jeżeli istoty wzrastają normalnym yin i yang, czyli są tarcia, to mi nie trzeba wymazywać pamięci, bo ja mam wzrastać i tworzyć nową rasę, nowy kolektyw i nowe w ogóle mogę sobie stworzyć nowy wszechświat harmoniczny. No a tu no o to chodzi, żeby nie było tego, no.
No. No tak, tak, oni tak, bo pamięć jest kluczowa.
No bo pomyśl sama, czy powiedz mi Asiu, popatrz,
Pamięć jest bardzo, karma to w ogóle, jakby to jest, to są powiązane dwie rzeczy, prawda? Że gdyby wkładają nam tą karmę, czyli tak naprawdę wkładają nam coś, co jest nie nasze, co jest z dolepionych jakichś tam istot, prawda?
tak. Czekaj, bo to mój syn dzwoni. Tylko tak, powiem ci tylko tak króciutko. Chodzi o to, że teraz popatrz, wszyscy idą na zewnątrz, nie patrzą do wewnątrz. Asia, zadam ci pytanie. Jeżeli ty, ja ci powiem, słuchaj, masz wziąć i zabić to dziecko, tak?
No.
Słuchaj, malutkie. Powiedz mi, czy ty wysłuchasz mnie jako Boga, że o, ja masz zabić to dziecko, czy będziesz sprawiać,
A no tak, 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 właśnie ta ofiara.
czy twoja własna energetyka mówi, no nie, no co ty mówisz, no przecież to jest wbrew moim w ogóle założeniom, absolutnie nie ma o czym mówić.
Dokładnie, przepraszam, ja to powiedziałam, co ty Tak, no.
No, a co ty chrzanisz, wejrzesz se, to idzie się, zabij se własne dzieci, odejdź ode mnie, ja nie wchodzę w to, tak? Więc normalnie, generalnie rzecz biorąc, jeżeli ty jesteś istotą, która jest właśnie tak i która naprawdę rzecz biorąc nie potrzebuje mieć jakiegoś guru nad sobą, który jej będzie mówił, że ona nie da rady sobie sama i ma szukać zewnętrzności.
Wolną, świadomą, tak, no.
Nie, bo ja mam wbudowane dokładnie to, co ja wiem, co dla mnie jest pozytywne, a co dla mnie jest negatywne.
I ufam bardziej sobie niż jakiemuś właśnie guru, który tak naprawdę znowu jest to kolejna, bo to jest kwestia właśnie tego, co poświęcał swojego dziecka, jakiś tam Abraham, Izaaka, nie pamiętam.
Tak? Z ziemskiego? Tak. No widzisz,
To jest kolejny po prostu przykład ofiary.
o, to słuchaj, to się umówmy.
I to jest to jak gdyby, no, że jesteś mój, no i tak dalej, ale to jest ufanie po prostu guru bardziej niż sobie samemu.
Tak.
I to jest klucz, to jest pierwsze kłamstwo.
Ale ja ci opowiem, tak.
Ufać najpierw sobie, nie ufać żadnej karmie, to drugie i trzecie, no to jest kwestia odpamiętywania, żeby nie pozwolić się okłamać.
No to opowiem ci historię.